Pozostawmy chwilowo bicie piany i przygotowanie posiłku i zobaczmy, jak ten jacht wygląda od wewnątrz. Tu wejście do dziobowej koi z dwoma łożami. W tej chwili znajdujemy się w ogólnej kabinie, gdzie po prawej i lewej burcie znajdują się po dwie koje. Jest to messa.
Tak, kontrola sanepidu bardzo.
Na lewej burcie naprzeciwko kambuza znajduje się kącik nawigacyjny. Tu jest zamontowany G P S, kącik z rozdzielnią elektryczną. Tu widzimy namiernik magnetyczny, czyli kompasowy, mapy nawigacyjne pod G P S-em i obraz G P S-u, jaki podczas naszego pływania widzimy. Przy rozdzielni elektrycznej radio, gdzie nasłuchujemy pogody, oczywiście U K F K. Jeszcze jedno spojrzenie na kąt nawigacyjny od strony dziobu.
Będzie witał was majestatem groźnych skał.
Każdy dzień tu świtem przywita was, coraz bliższym stanie się.
Twoim własnym domem stanie się. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja, nowy dzień. Atlantyk bije falą stromy brzeg, wściekle ryczy pośród skał.
Ludzie dzikich ptaków
Słoneczny dzień, słoneczny dzień, upalny dzień, upalny dzień, piekielny smak, piekielny smak. Głowa mi już pęka w szwach, wszędzie upał, sił już brak, w gardle sucho, niech to trafi szlak. Słoneczny, parny dzień, gdzieś zgubiłem własny cień, w gardle sucho, niech to trafi szlak.
To się nazywa
Na ulicach był Ptaki. Z taki Hitchcocka.
No to może to rzucę. Kto nie chce kolacji?
Kambuz w pracy.
Naleśniki z truskawkami się dają.
Wpływamy do Gomelicy koło Splitu celem wymiany silnika, opuszczania kotwicy.
Tą zieloną lampkę na wodzie prawą górną.
Jezus Maria! Żuław Wiślany.
Wicie co? Coś mi brakuje.
Jak przypłyniemy.
Uwaga, głowy w dół.
Renia idzie. To się nazywał to efekt, bo jest to potrzebne, tylko że jest to dobrze widziane. To jest efekt.
Pływamy po Dalmacji Środkowej. Region ten ciągnie się wzdłuż górskich masywów, masywów od Trogiru do miejscowości Ploce, a centrum Dalmacji Środkowej stanowi letnia rezydencja rzymskiego cesarza Dioklecjana, Split. I właśnie płyniemy w kierunku Splitu. Główną atrakcją Splitu jest starówka obejmująca jedynie obszar pałacu Dioklecjana. Budowla ukończona w trzysta piątym roku, do dzisiaj zachowała się tylko centralna część pałacu. Wyspa Hvar ma powierzchnię około trzystu kilometrów kwadratowych. Jest drugą co do wielkości wyspą w środkowej Dalmacji. W przeważającej części jest pokryta górami, a największe osady są położone nad brzegiem morskim. Panuje tutaj klimat bardzo łagodny, śnieg jest prawdziwym rarytasem.
No
W czwartym wieku przed naszą erą wyspa została skolonizowana przez Greków, a następnie dostała się pod panowanie Rzymu.
Słowianie dotarli na tę wyspę w siódmym wieku. Miasto Hvar leży na wyspie o tej samej nazwie. Na południowo-wschodnim krańcu miasta stoi renesansowy klasztor Franciszkanów z piętnastego wieku. Pobyt w Hvarze nie byłby kompletny bez odwiedzenia wysoko położonej twierdzy Spaniol, zbudowanej przez Hiszpanów w szesnastym wieku. Stąd rozciąga się piękny widok na zatokę i miasto. Wędrujemy więc wąskimi uliczkami na szczyt tego wzgórza, aby pooglądać twierdzę i miasto z wysokości, z lotu ptaka.
Jeszcze z nimi też się załapię. Tak.
Żwawy wiatr przyniósł nasze jachty w pobliże wyspy Vis, gdzie mamy umówione spotkanie z jednostką bazy nurkowej Dodoro. To miejsce słynie z dużej ilości wraków jednostek wodnych, które zakończyły tutaj swój żywot, wpadając na brzegi tej wysepki.
No. Już się przesuwam.
Zezwolenie na nurkowanie mamy wyłącznie w towarzystwie nurków chorwackich, którzy obserwują, czy czasem czegoś nie dotykamy pod wodą. Niestety wysokie koszty zakupu nie pozwoliły nam na zdobycie kamery do filmowania pod wodą. Stąd też będziemy korzystali z krótkich ujęć naszych kolegów chorwackich.
Powoli rozpoczynamy długotrwałe przygotowania do zejścia pod wodę pod przewodnictwem chorwackich kolegów.
Dziś naszym planem jest zejście na głębokość około trzydziestu paru metrów na tak zwanej ściance oraz wpłynięcie do głębokiej podwodnej pieczary, gdzie spodziewamy się przepięknych skalnych widoków. Grota opisywana jest jako cudo natury.
O Jezus Maria.
Such cool sophistication. You are more to me than just my girl.
Spokojnie.
You are the center of my world. And if you like the situation, here's an open invitation.
I tak możesz trzymać aparat?
Red roses for
Ja muszę jeszcze rękawice ściągnąć, bo...
red roses just to say I'll be back today.
Oddaj mi ten mój.
Red roses for my lady, red roses just for you. You know they mean forever and forever. My love will always be true. Red roses for my lady. Red roses just to say how much I miss my baby, and I'll be back someday.
Wojtek, wrzuć kawałek gumy, żebyśmy się mogli chwycić.
Dobrze.
Okej.
Jeszcze?
To wystarczy, dziękujemy. Okej, masz wodę w masce, podnieś i dmuchnij. I chodź do liny, bo cię wznosi.
Powoli przemieszczamy się w kierunku bojki oznaczający punkt zejścia na dno. Tu zamontowana jest tak zwana zejściówka.
Na dnie w tych wodach znajduje się niezliczona ilość skarbów w postaci amfor, dział armatnich i innych dóbr kulturowych. Ścianka, przy której nurkujemy w głąb aż do trzydziestu paru metrów do zielonej groty, pokazuje nam pełnię życia pod wodą, co zostało odnotowane w tych pięknych fotografiach podwodnych.